Witamy wszystkich. Tutaj Koper i Dawid. Gramy dziś w Minecrafta.
Siema.
No.
Dobra, no to ja idę tu wykopać, co mi ten creeper zrobił.
Dobrze, to ty sobie to tam montuj. A ja pokażę wszystkim.
Byłem przed chwilą na diamentach.
Pięknie, ładnie. Wszystko.
Też jest sześć diamentów. To idę włożę tam do tej dziury. Przy tym fajnym domku.
Hmm.
Sześć diamentów, pięć rudy żelaza, siedem bruku, jeszcze siedem rudy żelaza, pięć rudy złota, osiem węgiel i pięćdziesiąt osiem tego czerwonego proszku.
Dobra.
No i trzy piaski. To idę budować. To jest tryb survival, ale to nie jest ten. Ja ustawiłem specjalnie, że to nie był na pierwszy poziom, tylko że to był trudniejszy, na drugi.
No, to grubo. Ech, dobra, to wybieramy się gdzieś. No, zobaczymy przy okazji, bo tu jeszcze nie byłem. No. Drabinka.
Żeby nagrywać przygody Minecrafta.
Najbardziej wkurwiające rzeczy świata. Dobra. Hmm. Wiesz, że ktoś taki jak... Ktoś taki wymyślił w Minecrafcie schody, a nie drabinkę.
Ale, ale schody są takie małe, a drabinka od razu szybko.
No Jezus. Technika. Jeszcze nie dorósł do tego. No. Dobra, ten się tam bawi.
Początkujący.
Co ty tu budujesz?
Patrz, jak skończę. Jeszcze z tego nic nie ma, ale jak to już skończę, to będzie coś z tego.
Aha. To grubo.
Trochę piasku już sypię, będzie dobrze. No skoro Creeper rozwali, no to naprawię.
Wiadomo. Ah.
Ej.
A ponoć wychodzi ostatni ten do Minecrafta. Yy, teraz jakoś. Czy już chyba jest, nie wiem. Nie jestem na razie w temacie. Yy, no, aktualizacja czy coś.
No było coś tam, bo taki jeden kolega na to w opisie. Że jest.
Mi to też gadali właśnie. Że coś, coś tam ten, no ale nie chce mi się szczerze na razie tego. I tak nie wiadomo, co tam nudnego znowu jest.
Mam z czegoś tu budować, to jest desek.
No wiadomo. O. Wow. Ulica. Hmm, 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 hmm.
Tu się zrobi tak, będzie dobrze.
O Boże, no weź normalnie. Ale <clears throat> Minecraft jednak ma to coś w sobie, że się nudzi,
Że przyciąga.
że nie wciąga. Aż tak. Znaczy można zagrać od czasu do czasu, no ale nie żeby aż tak, że cały czas na przykład. Ja tak nie umiem, ja wolę jakoś się przesiąść jednak na PlayStation trzy albo mm, sobie siednąć na, na ten, na komputerze w jakąś inną grę zagrać.
Albo Facebooka.
No, też można. Hmm.
A jak nas zaraz potwory zaatakują, to żeby mi tu creeper nie wjechał, bo się wnerwię.
Dobra, coś tu by się przydało dobudować. Kurde, ja piasek za... A nie, bo piasek zjeżdża.
Teraz nie rozświetli.
To też racja.
O, tu będzie całkiem spokowato. Potrzebne mi są schody. Mam jeszcze jakieś? Mam. Tam wystarczy. No. No. Tu jest git.
I wszystko. Ja muszę coś pokopać, bo... Tak, pogoda nam teraz też nie dopisuje.
Kurde.
Gdzie jesteś, Koper? Uuu.
Ja jestem na dole w budyneczku, co robię.
Ja, ja robię drugie pole marihuany.
Ach, te Minecrafta. Jak ładnie rozświetla.
Fuck.
No to rozumiem, jak mi jak no tak ładnie oświetla.
O, właśnie, może mi ktoś pomoże. Yy, mam mały problem. Iż ponieważ yy, gram w Minecrafta i w pewnych momentach yy, po prostu tak jakby mi wychodziło. No i możecie napisać w, pod filmikiem w opisie, co może to być, jaka to jest wina, czego na przykład i jak to naprawić. Ponieważ sam nie wiem, jak to naprawić, a chciałbym to naprawić.
Ale chcesz to naprawić?
Tak, chcę to naprawić.
Dobra.
A wkurza mnie to trochę, bo wychodzę i na przykład nie jestem w Minecrafcie, co nie? Wy, wy, tak jakby mi wychodzi cały czas. Co jakiś czas.
Rozumiem cię. Masz tu jasno właza.
Hmm, jaka szczerość.
Że nam zaraz potwory jakieś tu nie te... Nie powbijały tam do domu.
Nie wbiję.
One chyba nie potrafią drzwi otwierać.
No, żebyś się nie zdziwił.
Znaczy wiem, że szkielety walą w drzwi. O, może ktoś jeszcze pod filmikiem jakby chciał pograć, to też może wpisać, że chce pograć.
No właśnie, też. Jak co, to zapraszamy na serwer. Oczywiście. Dla każdego miejsce się znajdzie.
No właśnie.
Wow. Zombie. Chodź do taty. Au. Ej, co to było? Ja nie mam szans na zombie.
No żeby zginął.
Po tobie, zombiaku.
O, ładnie budyneczek już powoli kończę.
Tak, zombie straszy.
Kurde. Ale miłe.
Coś znowu narobił.
W złym miejscu to zrobiłem.
Dobrze.
Mhm, zachowuj się przy widzach.
Ale to było dobrze.
Jeszcze pomyślą, że jesteś nie, nierozgarnięty.
O, teraz zrobiłem to, co chciałem.
Oczywiście kto chce wejść, znaczy dostać się na serwer, wystarczy, że napisze pod yy, filmikiem, że chce dołączyć i sobie dołączy do nas.
I że umie się zachowywać.
No właśnie. To też podstawa.
O, jeszcze gracze do koda też mile chyba widziani.
No też.
Szczególnie tacy, co potrafią założyć serwer.
A, to najbardziej. Ojejku. Dobra, no. Więc jak widzicie, koper szybko przyrąbuje. Nawet świnka nas odwiedziła.
Zabij ją. Albo niech siedzi sobie to.
A, świnka.
O.
Dobrze. A więc, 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 a więc.